Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Oskar i witam was już w kolejnym odcinku z Forza Horizon 4. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy jak widać moim Dream Carem, ale to nie jest jedyny Dream Car, który będzie. Jest jeszcze drugi model, ten sam samochód, ale o ciupinkę nowszy. Skąd on się tu wziął? Siemaneczko.
<laughs> Witam bardzo serdecznie. Sam nie wiem, skąd się tu wziąłem, ale jak już jestem, to może się przydam.
Tak, dokładnie. Jest dzisiaj ze mną pan tutaj, tego też się nie spodziewaliście, tak jak mnie u niego, także macie teraz drugą stronę, drugą, jak to się mówi?
No, niespodzianka.
Drugą stronę papieru?
Medalu?
Medalu! Kuźwa, co ja z tym papierem?
<laughs> Drugą stronę papieru. <laughs> Tak, jak wstaniesz z kibla i po prostu odwracasz, żeby tak, dokładnie.
<laughs> Zaoszczędzić trzeba, nie?
<laughs> No tym bardziej w takich czasach, rzeczywiście.
Dzisiaj będziemy robić pojedynek. Starsze Audi R8 versus nowe Audi R8. Silniki mamy bardzo podobne, bo są też V10. Są to silniki, u mnie jest to FSI, u Karola jest to TFSI. Nowszy typ silnika. Ja mam 5,2 litra, około 520 koni, a ty, Karol, co tam masz we wnętrzu u siebie, co?
A ja to nie wiem, 2.0, 136 koni, 16 zaworów, no ale wiesz, tam olej nowy ostatnio wymieniłem, więc w miarę.
Dobra, słuchajcie, także wyjeżdżamy naszymi potworkami, ja jadę 520 koni, Karol jedzie 130. No zobaczymy, jak to będzie.
6?
136, dobra, no przepraszam, nie bij.
136, no to warto wspomnieć.
I ogólnie wam wspomnę, że dźwięki w tej grze, akurat tych aut, są po prostu kozackie, bo słuchajcie, jak to ładnie brzmi. No po prostu majstersztyk, jeszcze te strzały z wydechu są po prostu mega, magiczne. U Karola jest bardzo podobnie, jego 136 koni też brzmi tak jak moje, także jest kozaczek.
No bardzo.
Różnimy się tak naprawdę tylko latami. Ja jestem starszym bratem tak naprawdę i z innym kolorkiem. Także miejmy nadzieję, że jakoś to będzie. No to co? Lecimy może do pierwszego wyścigu, żeby zobaczyć najpierw, jak one śmigają w full serii.
Yes, yes, of course.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już, ja jestem na pozycji pierwszej, Karol jest na pozycji drugiej. On ma troszeczkę mocniejszy silnik ode mnie, dlaczego?
A dlatego, że jest to wersja z plusem, nawet jeśli miałbym standardową, miałbym 540, czyli tak więcej niż ty, bo ty masz 525.
Mhm.
A obecnie mam 610, czyli no teoretycznie moje auto powinno być szybsze we wszystkim, we przyspieszeniu czy w prędkości maksymalnej i to widać już z samego startu.
Tak jest, od razu to widać, nie trzeba tutaj się nad niczym zastanowić i nawet masz lepiej chyba przyczepne, lepiej się prowadzi te twoje Audi.
Wiesz co, nie wiem jak twój lata bokiem, bo mój lubi, mój lubi.
No moja też, parę razy muszę ją powstrzymywać, bo ogólnie jak tak sobie skręcam na zakręcie, to lubi dupką zarzucić.
Wow, no <laughs> my tam jak z Olskim gadaliśmy, sobie właśnie wziąłem tą R8, to się dosyć mocno zdziwiłem, ponieważ wystartowałem z kryjówki na jedynce, no i po tym starcie od razu auto poleciało mi boczkiem, takie całe rądko, więc zdziwiłem się, mówię, kurczę, niby AWD, a jednak tutaj mamy ten, no lata bokiem po prostu, zresztą no to jest Forza, to też warto wziąć pod uwagę.
Było blisko.
Jest to w ogóle samochód takiej klasy premium, ale czy to jest taki super samochód, który opłaca się kupować? Słyszałem w rzeczywistości, że średnio, ponieważ cenowo jest dosyć sporo, a później bardzo na wartości spada, no bo to Audi niestety, wyjdzie następna generacja i już kicha.
Tak, dokładnie. No może nie opłaca się, ale za to powiem ci szczerze, że ten wygląd jednak mnie robi. Wolę pierwszą generację, no bo jestem po prostu zakochany w tym aucie, lubię te zaoblenia, które ma. Dwójka jest bardziej taka kanciasta, jak widzisz, ale tak, ale i tak mnie robi, bo lubię tą bryłę.
No ostrzejsza, ostrzejsza.
To jest taki nietypowy super samochód, bo ona jest mega opływowa, niby mega mała, ale jak tak staniesz obok niej, to ona trochę, trochę waży i jest dość długa, jak na no dwumiejscowy tak naprawdę super samochód, nie?
No ja właśnie w rzeczywistości udało mi się spotkać też ten samochód. W polifcie, przed lifta mi się nie udało, no i powiem szczerze, że robi wrażenie, naprawdę jest super.
No, taki niecodzienny widok. No i jak widzimy, sekunda gorszy czas, sekundy gorszy czas. No w wyścigach jest to sporo, jakby nie patrzeć, ale
No niby tak, ale no przewaga mocowa, no nie, także...
tak, mamy tu postęp technologiczny, także i to widać od razu te 100 koni więcej praktycznie. Przy tak niskiej masie to naprawdę jest dużo, nie?
Tak, no. No moje auto jest po prostu, no trzeba to uznać, jest po prostu lepsze, szczególnie jeśli chodzi o wyścigi, ale tutaj liczą się też umiejętności, których ja w Forzie mam, no powiedzmy, nieco mniej niż ty.
Okej, no to pierwszą rzecz, którą robię w tym aucie, oczywiście wiem, że będzie cięższy i tak dalej, ale ja muszę zamontować tutaj Liberty Walk. Po prostu jestem <laughs> zakochany w tym bodykicie, w tym samochodzie.
A ciekawe, ile waży. I wiadomo, ile waży? Jest tam coś, nie wiem, zmienia się jakoś bardzo waga tam w statystykach, jak założysz ten bodykit?
Już ci mówię. Czekaj, white body. Inaczej. Mam 1670 kg normalnie.
Sporo w sumie. Ej,
Nie, czekaj, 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 czekaj.
sporo jak na R8, myślałem, że on jest lżejszy. Chociaż no on jest taki spory ogólnie wyglądowo.
Nie, no nic się nie zmienia, jeżeli chodzi o wagę.
<laughs> Ale w Forzie?
Dalej jest 1670.
A feeling w Forzie się zmienia, czy nie bardzo?
Wiesz co, no bardziej bokiem śmiga, to zauważyłem na pewno, nie?
No to ciekawe, no to ja się nie spodziewałem.
Ale dobra, jedyne co wiem, to na pewno zostawiam go na wolnossaku, nie będę tutaj żadnego twin turbo czy biturbo montować, bo to oszpeci moim zdaniem trochę to. No i dobra, teraz najważniejszy spoiler. Jaki tutaj spoiler montuję? No, też muszę to zrobić. Muszę zamontować spoiler z tym gigantycznym bagażnikiem, z tą trumną, bo uwielbiam to, ja to kocham.
<laughs> No niestety. <laughs> No to jest fajne, to jest klimatyczne.
Tak, jako że no auto niby będzie mogło śmigać bokiem, ale bardziej jest to auto pod pokaz, pod show i pod wyścigi, no to mogę zamontować sobie tutaj opony z napisami Forza Horizon, bo one mi się podobają, szczerze wam powiem. No, niektórzy mówią, że to jest wiocha, no ale taką wiochę to ja akurat w samochodzie mogę mieć.
Nie, moim zdaniem to jest super, tylko trzeba odpowiednio to dobrać i wygląda fajnie.
Tak jest. I teraz jeszcze felunie jakieś do tego dołożę. Wiem, że tu pasują BBS-y. Mega te klasyczne BBS-y, ale jako że w tej grze one pasują tak średnio, to zamontuję coś innego. Może jakiś advance?
Czekaj, czy twoje auto waży koło 1600, tak powiedziałeś?
Jedyneczki. Tak, 1670.
<laughs> Moje waży 1300 niecałe.
Łomatko, panie, to 100 koni?
<laughs>
To jakbyś miał 200 koni więcej, a nie 100.
No, naprawdę, także tutaj dla ciebie chapeau bas, bo no ja miałem dużą przewagę, a i tak się utrzymywałeś bardzo blisko.
No, robię co mogę, nie? <laughs> Zobaczymy, co będzie po ulepszeniach.
<laughs> Każdy orze jak może, wiadomo.
No to dokładnie. Jak nie może, to nie może. Dobra, już mam. Dobra, montuję te felunie i one będą chyba cały czas czarne, zostawię. Frapier mnie zabije, ale Frapier nie lubi niczego, co jest ładne, więc pozdro. Ej, w ogóle beka, jak montuję <clears throat> zawieszenie do driftu, bo takie zamontuję, bo on będzie miał większy kąt skrętu, nic się w zawieszeniu nie zmienia, tylko camber mi się w oponach robi. Kołach.
No, to najlepsze było moje 5 stopni w tym E46.
No, trochę ta.
Tak jest.
Dobra, klatki nie montuję, bo nie mam zamiaru dachować, a masa wrogiem przyspieszenia. I tak już mam trumnę.
No w tym przypadku.
Mam trumnę na bagażniku, to wystarczy, już nie będę dokładać jeszcze metalu.
Dobra. No i dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o część hardware, że tak się wyrażę, czyli <laughs> sam osprzęt, jest już zrobione. Teraz pobawimy się troszeczkę tuningiem, tym te suwaczki całe. Nie będę tutaj zbytnio zmieniać ciśnienia. Z przodu zostawimy sobie 2,3 bara, z tyłu damy 2,6. Nie za duża różnica, ale żeby troszeczkę chociaż ona tam bokiem pocisnęła. Biegi sobie skrócę. Biegi ogólnie sobie skrócę, ale pierwsze sobie wydłużę. Ok, myślę, że tak będzie w porządku.
No siódemki raczej dzisiaj nie użyjesz, coś wątpię w to, jakoś tak nie wierzę, że użyjesz siódemkę.
Dobra. Tak, tak. Ale niech sobie będzie, może kiedyś na autostradzie się przyda.
No, kiedyś w przyszłości.
Dobra, anti-roll bars. Będzie sztywno, oj, będzie sztywno. Może nie na maksa, tylko tak ustawimy sobie na, no ile to może być, 70%. Na wybojach też ma być twardo, żeby to auto było takie wielozadaniowe i żeby trochę się pościgać, no i żeby trochę pośmigać bokiem jeszcze, nie?
A widzisz, ja dlatego mam seryjny spoiler, żeby spróbować boczkiem polatać, zobaczymy.
No zobaczymy, bo w Forzie nie zawsze to daje, ale
<laughs> Ale no, przekonamy się.
przekonamy się, tak jest. Dobra, balans mam 70% tył, to dam sobie 60% tył. Z tyłu dyferencjał mam na 75% przyspieszenie, zwalnianie, a przód mam zwalnianie 0, a przyspieszenie 70. Myślę, że to będzie w miarę spoko ustawienie. No i dobra, i teraz robimy kolorki, proszę Państwa, kolorki robimy. Jest pięknie, moi drodzy, słuchajcie, zapisujemy projekcik. No i co? Lecimy się ścigać.
Okej, słuchajcie, deszcz trochę zaczął padać, ale to nas nie powstrzyma od testowania tych fur. Może nawet i lepiej będzie się śmigać, dzięki czemu będą mniej przyczepne. Ogólnie jesteśmy już, jak widzieliście, po tuningu. Karol sobie stuningował R8 na barwy Red Bulla. Ma niebieski, ale ja mam bardziej błękitny niebieski, taki niebiański. No to co?
Tak.
<laughs> Lecim, to przyspieszenie ma kozackie. Łomatko, jak dziwnie się tym śmiga.
No, moim nawet nieźle.
Ej, ona mi gaśnie, czaisz to?
Serio?
No.
Jak ty żeś ją ustawił?
O, może coś źle klikałem w nieodpowiednim momencie, puszczałem sprzęgło, jak jeszcze miałem ręczny wbity, możliwe.
A widzisz.
No, tylko no moje latanie bokiem będzie wyglądało właśnie tak, czyli prostowanie kół po zakręcie.
Ło! Ło!
O, shit,
90. <laughs>
<laughs> a się wpieprzył.
Ło. Nie, no musisz to pokazać, a co ja zrobiłem? 90 do zakrętu.
<laughs> Ja nie, ja aż tak nie. Nie, ja tak nie zrobię, ja aż 90 nie zrobię. Co ty masz tam za silnik? Fabryczny zostawiłeś?
Tak.
Jezu, to brzmi jak jakiś rotor, nie?
<laughs> No bo wiesz, on teraz jest taki że tak powiem, dowalony troszeczkę, jeśli chodzi o te wszystkie części. No i też jest wyższy chyba pojemnościowo, bo go rozwierciłem, no to on tam ma teraz 5.4 albo 5.6.
Aha. O kurde. Ale brzmi, mówię ci, jak rotor, nie? Bez kitu. Dobra, to teraz ty prowadź. Zobaczymy, na co cię stać, proszę pana.
Pokaż na co... Dobra. <clears throat>
Ale ten jeden raz.
Dobra.
Słuchaj, słuchaj, ajaj.
Słuchaj, ja. <laughs>
<laughs> Uuu, panie, masz swoje 90.
Czekaj, wracam, wracam, wracam.
<laughs> Dawaj, jedź rotorem. Jak śmignął.
No.
A, murek, murek. Kiełbasa i sznurek. Co?
Ogórek, ogórek, ogórek. O, no.
Zawita dziś do... nie dokończę. <laughs>
<laughs>
You have arrived at your destination.
Coś tam śmiga, no ale jako, że to jest AWD, no to nie jest pod drift, nie? AWD chętnie.
No nie no.
<laughs>
Mój jest pod wyścigi, a WD?
Dzięki, że sprowadziłeś na mnie plagę <laughs> trafika i koleś we mnie wjechał.
A drobiazg, <laughs> nie ma za co, naprawdę.
Musiałem na trawę.
Cała przyjemność po mojej stronie. O.
Później mogę sobie jeszcze zobaczyć modyfikację i dać napęd 80% na tył. Dyferencjał bardziej.
Ja to, co zrobiłem, to nawet nie chcę nic mówić. A, szkoda gadać.
No dobra, jak śmigają bokiem, to już wiemy. To co? Teraz może rewanżyk w wyścigu? Hmm? No dobra, może mój wygląda ładnie, jak ty to powiedziałeś, ale <laughs> teraz raczej wątpię w to, żebym wygrał. Chłopie, 934 do 993.
Nie no, ale... Nie, ale ja nie umiem skręcać, od tego zacznijmy, no.
A ja nie umiem przyspieszać tym samochodem.
<laughs> Właśnie, zobaczymy, jak ja ruszę tutaj. <laughs> Nie no, póki co... No dobra. <laughs>
No póki co, no. Dawaj, musimy cały czas w sobie jechać, że się tak wyrażę, to nigdy nie będziemy nieduchami.
Czekaj. O. O. No nie. Ale z ciebie Marek Marucha.
Ja ledwo... <laughs> Marek Marucha? <laughs>
Tak. Nienawidzę Gunoja.
Wiecie dlaczego tu tak tłocznie? Bo mam tłok! <laughs>
O nie, ominięto punkt kontrolny. Super.
Dobra, zatrzymam się spokojnie. Easy.
Dobra, czekaj, możesz jechać.
Dobra, jadę. Byłem fair, żeby nie było. No przyspieszenie masz lepsze, nie? Ja mam tu o tyle przewagę, że jeżdżę na kierownicy i mam po prostu bardziej precyzyjne prowadzenie odpada, nie?
I <laughs> umiesz jeździć w Forzie. Ja nie za bardzo właśnie. Coś mi nie idzie ostatnio. Ja cię nie dogonię raczej, zobaczymy.
No zobaczymy, no jeszcze całe krążenie prawie jest, nie?
Prawie. Dobrze to dodałeś.
<laughs> No bo już mniej niż pół nawet.
No, zarąbiście. A, po ścianach. Nie, nie, to jest w ogóle trasa nie na taki samochód, bo ona jest za ciasna dla mnie, ja tu nic się nie odnajduję.
<laughs> Ciasne, ale własne.
A, w sumie racja.
<laughs> Ale ty u siebie wygrałeś, ja wygrałem u siebie.
No i to gorszym samochodem, także w ogóle.
Ukończyłem.
Rewelacja.
W ogóle ja się cieszę, że moje Audi kręci się tu prawie do 10K, prawie.
No to jest piękne.
To jest cudne, nie?
Ale najlepsze okrążenie to mieliśmy to pierwsze i mieliśmy... Nie, no w sumie to nie wiem czemu tak. Bo zatrzymałeś się, bo się zatrzymałeś, chyba dlatego.
<laughs> Tak, no na pewno, poczekałem na ciebie, nie? Pa, ten bokiem leci, co za gościu.
<laughs> To ty mnie widzisz?
No, wracam się. <laughs> Już mogę.
Ej, to jest moja prędkość maksymalna.
Pamiętaj, że musimy tutaj skręcić. <laughs>
No, zaraz będzie, my tu zjechać mieliśmy. O fuck.
Ej, no co?
<laughs>
Co?
Pa, jak gnój poleciał.
Dobra, wróciłem.
O nie.
Wróciłem.
<laughs> Honey, I'm back.
Everything's okay.
<laughs>
My lady. No to co? No i gdzie ty jesteś? A, taki wolny jesteś, będę tam pierwszy. Weź, daj, uspokój się.
Pa, już się doganiam, pa. Pa, co robię, pa. Widziałeś patera?
Ta.
<laughs> Patera.
<laughs> Ale co, tepniesz się?
Nie, no już jestem za tobą. Elo?
Hej. <laughs>
<laughs> Pa, pa, patera.
Ło.
Rewelacji nie ma, ale lepiej. Albo się po prostu przyzwyczaiłem do auta.
Znaczy zmieniłeś sobie i tak ustawienia, więc no.
No tylko dyferencję zmieniłem bardziej na balans 80% tył, nie?
Mhm. A miałeś ile?
60.
A no to 60 to jest taki standard.
No powiedzmy, nie? 55, 60. O, się tu nakręcę, o chłopie.
Nie wątpię. O, jak ładnie. Tylko wyprostowałeś, nie?
Tak, no wiesz, no AWD samo mi praktycznie chce prostować.
Nie, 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 to kontrola trakcji.
<laughs> Wyłącz kontrolę trakcji.
Lepiej ją wyłącz, bo oszukujesz.
Chłopy, co AWD robią w ogóle. Ja tutaj dużo ręcznego muszę używać.
Ja troszeczkę, tylko tak czasami muskam, ale...
Dobra, to co? Podjeżdżamy pod moją chatę tutaj, słuchaj, bo wiesz, no ja zmieniłem dom w ciągu odcinka, ja sobie tu tyłem wjadę. Proszę ciebie bardzo.
No dobra, no jak wolisz, no jak mnie nie chcesz wpuścić, no to dobra, to wiesz co, ja muszę jechać, bo akurat zostawiłem tam czajnik na lodówce, także... Dobra.
A, ale ja mam pranie na gazie, to ja u siebie się muszę spieszyć.
A, dobra, okej.
To wiesz, ale to mógłbyś mi pomóc, bo jak ten, się spali pranie, bo na gazie, nie? Jest.
A, na gazie, dobra.
Na gazie, no.
Ale wiesz co, nie, bo ja tylko benzyna, LPGT, nie, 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 to nie dla mnie.
Dobra, ale to w domu to wiesz i tak stoisz w miejscu.
A, dobra, przepraszam.
No nie przepraszam, tylko się popraw.
Czy prawdziwa rodzina gaz i benzyna?
O, no dokładnie, no i popatrz, widziałeś? Proszę bardzo, proszę. O, nie zarysuj lakieru, o, no i zajebiście, panie.
Pięknie.
Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał, jestem spocony jak świnia. A co? Zostawcie łapkę, jeżeli wam się podobało, wbijcie na Instagrama, do którego link macie w opisie i teraz wam się wyświetla na ekranie. Również zapraszam was do podobno najlepszego sklepu internetowego z Forzy w Polsce, drifters-paradise.store. Najlepsze motoryzacyjne gadżety i ciuchy, tak podobno mówią, nie?
No, tak słyszałem, ale to nie jestem pewien, ale chyba tak.
To jest tylko legenda, tylko legenda.
No, tak mówią.
No i co? Do następnego, trzymajcie się, nie opuszczajcie. Bajo!